Proventuss Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością jest częścią grupy dystrybucyjnej działającej na terenie Europy Środkowo-Wschodniej. Oddział w Polsce swoją działalność rozpoczął w roku dwa tysiące szóstym. Od tego też czasu systematycznie rozszerzamy ofertę tak, by zapewnić naszym klientom nowoczesne i kompleksowe rozwiązania w zakresie szklenia strukturalnego i uszczelniania fasad, produkcji szyb zespolonych, produkcji i montażu stolarki okienno-drzwiowej, konstrukcji z mocowaniem punktowym szkła, hydroizolacji i dylatacji oraz wszędzie tam, gdzie wymagane jest trwałe i niezawodne uszczelnienie. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą i do kontaktu. Doświadczeni doradcy handlowi pomogą Państwu w doborze odpowiednich produktów.